Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zmienić napięcie wyjściowe w zasilaczu impulsowym. Mamy tutaj taki 12-woltowy zasilacz, wydajność prądowa 1,5 ampera. Wybrałem ten zasilacz nie bez powodu do dzisiejszego odcinka, ponieważ jest z nim pewien problem, a mianowicie na wyjściu daje on zamiast deklarowanych 12 V 13,5 V. Sprawdzałem pod obciążeniem, napięcie nie obniża się, cały czas jest te 13,5 V. Rozbierzemy ten zasilacz i zmienimy napięcie wyjściowe, lekko je obniżymy. Przy okazji powiem Wam najważniejsze rzeczy związane ze zmianą napięcia w zasilaczach impulsowych. Z tego co widzę, to ten zasilacz jest tutaj jakoś zgrzany, sklejony. To nie jest obudowa na zatrzaski, bo w tych obudowach na zatrzaski jak włożyć tutaj paznokieć i ponaciskać, to w jednym miejscu będzie więcej luzu, a w drugim mniej. Tutaj wszędzie jest tyle samo luzu, a tak właściwie to wcale go nie ma. Taką obudowę można rozebrać, umiejętnie uderzając młotkiem w to łączenie. Ja powiem Wam, nie mam żadnego doświadczenia w tym temacie, nigdy nie rozbierałem obudów w ten sposób, więc myślę, że dzisiaj to jest dobry moment, aby spróbować taką obudowę w ten sposób rozebrać. Powalę w tą obudowę trochę końcówką młotka, oczywiście włączenie. Jak to nie da rezultatów, no to po prostu spróbuję śrubokrętem, tak jak to zawsze robię. O! Coś tutaj poszło. Chyba puściło. Teraz spróbujmy z drugiej strony. Z tego co widzę, to tutaj już puściło. No słuchajcie, już prawie się udało. No dobra, obudowę mamy rozebraną. Wygląda ona całkiem nieźle, jak widzicie. Ten sposób z młotkiem jest lepszy niż sposób z podważaniem śrubokrętem. I co my tu mamy? Od razu widać, że to jest raczej przemyślana konstrukcja. Jest tutaj nawet filtr sieciowy, to się rzadko zdarza w takich małych zasilaczach. Tu mamy dwa kondensatory wygładzające, nawet taki kondensator na wejściu klasy X2. Tutaj jest kondensator wygładzający napięcie dla scalaka. Tu jest transformator. Mamy tutaj taki kondensator pomiędzy stroną pierwotną a wtórną, a tu mamy stronę wtórną. Diody na wyjściu, te prostujące napięcie z uzwojenia transformatora, dwa kondensatory oraz jeszcze taki filtr.
Zobaczmy jeszcze drugą stronę płytki. Ona jest tutaj jakoś przyklejona, muszę ją podważyć. Po tej stronie mamy całkiem sporo elementów SMD. Różne rezystory, kondensatorek, dioda, mostek prostowniczy. Pod tym kawałkiem dwustronnej taśmy już nic się nie kryło. Była tam po prostu dosyć spora izolacja pomiędzy stroną wtórną a stroną pierwotną. To, co tutaj rzuca się w oczy, to brak jakiegokolwiek transoptora. Zapytacie się pewnie, to w jaki sposób ten zasilacz kontroluje napięcie wyjściowe, skoro nie ma tutaj żadnego sprzężenia zwrotnego z wyjścia. Schemat takiego zasilacza w uproszczeniu wygląda tak. Mamy tutaj transformator z trzema uzwojeniami, wtórnym, pierwotnym i pomocniczym. Tutaj na tym kondensatorze mamy jakieś 325 V, tutaj jeszcze jest mostek prostowniczy po tej stronie i jakiś filtr sieciowy, bezpiecznik. Tutaj po stronie wtórnej także mamy kondensator. Tutaj mamy już to napięcie wyjściowe wygładzone. I mamy tam także diodę. Podobnie jest z uzwojeniem pomocniczym. Jest to zasilacz w topologii flyback, tak jak większość zasilaczy małej mocy, co oznacza, że energia tutaj na stronę wtórną jest przenoszona dopiero wtedy, gdy ten tranzystor kluczujący po stronie pierwotnej się wyłącza. W naszym zasilaczu nie mamy żadnego osobnego tranzystora, żadnego MOSFETA, no i jest on wbudowany do scalaka. Jak ten MOSFET się załącza, tutaj gdzie kropka, czyli początek uzwojenia, mamy minusa, tu mamy plusa, czyli tutaj i tutaj także są minusy i te diody nie przewodzą. Jak MOSFET się wyłącza, to cewka próbuje podtrzymać przepływ prądu, polaryzacja się zmienia, no i wtedy ta energia zgromadzona w rdzeniu przepływa sobie tutaj i tutaj. Teraz jak tutaj mamy plusa, tutaj także są plusy, no i ten prąd płynie sobie przez diody i ładuje te kondensatory. Normalnie sprzężenie zwrotne mamy tutaj ze strony wtórnej przez jakieś zazwyczaj TL431 oraz transoptor. Tutaj w tym zasilaczu sprzężenie zwrotne mamy z uzwojenia pomocniczego. Dzięki temu, że napięcia na uzwojeniach są wprost proporcjonalne do siebie, no to znając napięcie tutaj na tym uzwojeniu, możemy określić, jakie napięcie jest na tym uzwojeniu. I odwrotnie. Załóżmy, że tutaj mamy 10 zwojów, a tutaj 20. Teraz, gdy tutaj mamy jakieś napięcie, tu jest napięcie dwa razy wyższe. Czyli na przykład, że tu było 12 V, na tym uzwojeniu powinno być 24 V. Czyli ten scalak musi się przełączyć tak, żeby na tym kondensatorze tutaj były 24 V.
W tym zasilaczu uzwojenie pomocnicze pełni dwie funkcje. Nie tylko zasila scalak, ale także dostarcza informacji o tym, jakie jest napięcie wyjściowe. Plus z tego kondensatora jest zazwyczaj podpięty do scalaka przez jakiś dzielnik napięcia i układ antyoscylacyjny. I żeby zmienić napięcie wyjściowe, trzeba zmienić rezystory w tym dzielniku. Z tego co widzę, to w tym zasilaczu uzwojenie pomocnicze jest podłączone tutaj przez taki rezystor 5,1 ohma do diody. No i z tej diody później prąd płynie sobie tutaj do plusa tego kondensatorka. Drugi koniec uzwojenia pomocniczego jest podpięty oczywiście do masy. Znalazłem notę katalogową dla naszego scalaka. Jest to scalak PN8360. I jak widzicie, jest tak jak mówiłem. Tutaj mamy wejście feedback, czyli sprzężenia zwrotnego. Tutaj prąd płynie sobie z uzwojenia pomocniczego przez rezystor na to wejście feedback, a tutaj mamy drugi rezystor pomiędzy tym wejściem feedback a masą. Tu jest dzielnik napięcia. Przyjrzyjmy się jeszcze innym elementom, jakie mamy tutaj na schemacie przykładowej przetwornicy. No jest tu mostek prostowniczy, ten główny kondensator wygładzający. Tutaj jest gasik, uzwojenie pierwotne, pomocnicze i wtórne, dioda prostująca i kondensator wyjściowy. Tu jest jeszcze dosyć ważny element, rezystor pomiarowy. Dzięki niemu scalak wie, jaki aktualnie prąd przepływa przez ten tranzystor kluczujący. No bo z prawa Ohma, można to sobie wyliczyć. Napięcie to jest rezystancja razy prąd. Jak napięcie odkładane na tym rezystorze jest za duże, czyli prąd jest za duży, no to scalak albo przestaje się przełączać, albo zmniejsza cykl pracy. To już zależy od scalaka. Z tego co widzę, to tą nóżkę feedback, tam od sprzężenia zwrotnego, mamy w naszym scalaku o tu. Tu jest ta nóżka, której szukamy. Na tą nóżkę, pomiędzy tą nóżką a uzwojeniem pomocniczym jest tutaj połączony jeden rezystor, a tutaj pomiędzy nóżką od sprzężenia zwrotnego a masą mamy drugi rezystor. Z tego co widzę, te dwa rezystory są połączone równolegle, czyli zachowują się jak jeden, a tu jeszcze jest kondensator antyoscylacyjny. Ten rezystor tutaj ma wartość 360 i jeszcze 2 zera lub jak kto woli 360 razy 10 do drugiej, czyli to będzie 36 kOhmów. Te dwa mniejsze rezystorki, na jednym mamy 300 i 3 zera, czyli 300 kOhmów. Tutaj mamy 510 i 1 0, czyli 5,1 kOhma.
Ten dodatkowy rezystor o dużej wartości jest tutaj po to, żeby dokładniej ustawić napięcie wyjściowe. W naszym zasilaczu napięcie wyjściowe jest za wysokie. Możemy obniżyć je na dwa sposoby. Albo dać tutaj rezystor o mniejszej wartości, albo tutaj dać rezystor o większej wartości. W doborze rezystorów pomoże nam mój kalkulator, którego pisałem już jakiś czas temu. Podrzucę Wam linka w opisie, jak chcecie, także możecie sobie ten kalkulator pobrać. Najpierw wyliczmy rezystancję zastępczą tych dwóch rezystorów, czyli 5,1 kOhm oraz 300 kOhm. Wychodzi jakieś 5 kOhm. Teraz policzymy napięcie wyjściowe na wyjściu tego naszego dzielnika, wiedząc, że tutaj mamy rezystor 36 kOhm, a tutaj 5 kOhm. Napięcie wyjściowe w naszym zasilaczu wynosiło jakieś 13,56 V. Na wyjściu dzielnika mieliśmy jakieś 1,66 V. To teraz policzmy, na jakie rezystory trzeba by te rezystory zamienić, żeby tutaj na wejściu było 12 V. Najpierw zobaczmy, jak trzeba by zmienić ten rezystor. Trzeba by dać jakieś 5,78 kOhma. Jakbyśmy chcieli zmienić ten górny, trzeba by dać jakieś 31,2 kOhma. Żeby uzyskać taką rezystancję, z tym rezystorem 36 kOhmów trzeba by połączyć rezystor jakieś 230 kOhm równolegle. Ja mam rezystory 220 kilo, więc damy równolegle do tego 36 kilo rezystor 220 kilo i zobaczymy, czy napięcie wyjściowe spadnie. To ja już rozgrzewam lutownicę, a w międzyczasie powiem Wam, na co trzeba zwrócić uwagę przy zmienianiu napięcia wyjściowego w zasilaczach. Po pierwsze, można to zrobić w stosunkowo niewielkim zakresie. Najniższe napięcie, do jakiego możemy zejść, jest ustalane przez scalak. Scalak jest zasilany z uzwojenia pomocniczego. Skoro napięcia na uzwojeniach są wprost proporcjonalne, to jak napięcie na wyjściu spada, napięcie na uzwojeniu pomocniczym także spada. Jeżeli napięcie wyjściowe obniżymy za bardzo, no to na uzwojeniu pomocniczym napięcie będzie po prostu za niskie. No i scalak po prostu odmówi współpracy. Nie będzie chciał przełączać MOSFETA.
Z kolei rzeczy, które ograniczają maksymalne napięcie, do jakiego możemy podwyższyć napięcie wyjściowe, jest już więcej. Po pierwsze, są to kondensatory wyjściowe. Jak podwyższycie napięcie wyjściowe powyżej maksymalnego napięcia kondensatorów, no to kondensatory po prostu zagotują się i wybuchną. Podobnie jest z półprzewodnikami. One także mają jakieś swoje maksymalne napięcie, powyżej którego się uszkadzają. Na przykład dioda wyjściowa może się uszkodzić, jak zbytnio podwyższycie napięcie wyjściowe. To samo dotyczy tego MOSFETA. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że napięcie tutaj, dren źródło MOSFETA, nie zmienia się nawet jak zmieniamy tutaj napięcie wyjściowe, no bo przecież napięcie tutaj na tym kondensatorze jest cały czas takie same. Ale to tylko pozory. Załóżmy, że to uzwojenie tutaj ma jakieś 100 zwojów, uzwojenie wyjściowe damy 20 zwojów, no a pomocnicze dajmy 30 zwojów. Tutaj w tym zasilaczu myślę tych zwojów jest mniej, bo tak dużo zwojów dałoby się do zasilacza o naprawdę małej mocy. Na początku, gdy MOSFET jest załączony, tutaj na tym uzwojeniu mamy 325 V. Tutaj jest napięcie 5 razy niższe, no bo jest tu 5 razy mniej zwojów, czyli mamy tutaj 65 V. Jak napięcie wyjściowe mamy 12 V, no to tutaj mamy 65 V. Oczywiście na minusie, no bo zobaczcie, tutaj teraz jest minus. Przy kropce tu także jest minus, tu mamy minus 65 V. Tutaj jest 12 V. Czyli razem na tej diodzie mamy jakieś 77 V. Im wyższe jest napięcie wyjściowe, tym wyższe jest napięcie tutaj na diodzie, w czasie gdy MOSFET jest załączony. Co się dzieje, jak MOSFET się wyłącza? Teraz na tym uzwojeniu mamy jakieś 12 V, już pomijamy spadek na diodzie. No, czyli tutaj teraz mamy napięcie 5 razy wyższe, czyli 60 V. Tutaj na tym kondensatorze mamy jakieś 325 V. Skoro tutaj na uzwojeniu dochodzi nam jeszcze 60 V, to tutaj teraz będzie 385 V. Napięcie dren źródło MOSFETA wynosi 385 V. Im bardziej będziemy podwyższać napięcie wyjściowe, tym bardziej będzie rosło tutaj napięcie wsteczne tej diody w czasie, gdy MOSFET jest załączony, oraz tym większe będzie napięcie dren źródło MOSFETA w czasie, gdy jest on wyłączony. W końcu jak dojdziemy z tym napięciem do pewnego progu, to nawali albo MOSFET, albo dioda.
Zazwyczaj zanim to się stanie, sam scalak przerwie pracę, bo te scalaki mają zazwyczaj wbudowane zarówno zabezpieczenie podnapięciowe, jak i zabezpieczenie nadnapięciowe. Jak widzicie, zmiana napięcia w zasilaczu impulsowym to wcale nie jest taka prosta rzecz. I jest wiele rzeczy, które mogą pójść nie tak. No dobra, mam już tutaj wlutowany rezystor 220 kilo, równolegle do tego 36 kilo, na razie tak prowizorycznie, żeby w razie czego można go było zamienić. I żeby dalej miał on te długie nóżki. Podłączmy nasz zasilacz do sieci. Od razu mówię, że jak podłączacie zasilacz to tak, to trzeba bardzo uważać, żeby tutaj was prąd nie kopnął. Podłączamy go. No i sprawdźmy napięcie wyjściowe. Mamy tutaj jakieś 11,8 V. Udało się, napięcie spadło, osiągnęliśmy nasz cel. Sprawdźmy, jak zachowuje się napięcie pod obciążeniem. Jak widzicie, spada ono i to dosyć znacznie. To jest duża wada tych zasilaczy ze sprzężeniem zwrotnym z uzwojenia pomocniczego. Po prostu napięcie jest mniej stabilne, niż gdyby to sprzężenie było tutaj ze strony wtórnej. Napięcie wyjściowe w tych zasilaczach z transoptorem, czyli ze sprzężeniem o stąd, zmienia się bardzo podobnie. Strona wtórna zasilacza ze sprzężeniem zwrotnym stąd wygląda mniej więcej tak. Mamy tutaj dzielnik na rezystorach, dzielnik napięcia TL431, a tutaj diodę w transoptorze. Żeby zmienić napięcie w takim zasilaczu, także zmieniamy wartość któregoś z tych rezystorów. Czasem spotyka się budżetowe wersje takich zasilaczy bez TL431, po prostu z zenerką pomiędzy plusem a plusem diody w transoptorze. I to już wszystko na dziś. Myślę, że po dzisiejszym odcinku będziecie wiedzieć, jak zmienić napięcie wyjściowe w zasilaczu impulsowym i na co zwrócić przy tym uwagę. Jeśli się podobało, dajcie łapę w górę, żeby nie przegapić kolejnych filmów i żeby kanał się rozwijał. Subskrybujcie go, a ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia już niedługo.